Okej. Trafiła do nas 1 marca pacjentka lat 68 w stanie ciężkim, z olbrzymim guzem jamy brzusznej. Od razu wiedzieliśmy, że jest to pewne niebezpieczeństwo dla tej pacjentki i proponowaliśmy jej operację, oczywiście po przygotowaniu. Pacjentka nie zgadzała się, zaś stan sukcesywnie się pogarszał, duża duszność i w dniu wczorajszym pacjentka jednak zgodziła się na operację, podpisała zgodę. Dzisiaj rano została zbadana, wytłumaczono jej, że operacja ze wskazań życiowych. I w tej chwili właśnie skończyliśmy operację, wycięliśmy guz wielkości 57 cm, wagi ponad 21 kg. Pacjentka się wybudziła po operacji. Operacja była trudna, trwała około 2 godzin, dlatego że guz zasłaniał całość jamy brzusznej. Cięcie było bardzo duże, żeby go wydobyć. Był też w wzrostach, więc trudności było dużo. Zaś cieszę się bardzo, że się pacjentka wybudziła, bo rano już był taki stan, że pacjentka miała duszność, wymioty, narastająca mocznica, niewydolność nerek. No, proszę Państwa, jak kobieta waży w tej chwili, myślę, że ze 40 kg, 40 kilka, to 20 kilka kilogramów w brzuchu, no to są zaburzenia hemodynamiczne, jest to niebezpieczne. I boli fakt, że kobieta nie chodziła do ginekologa. Przecież można było zrobić to wcześniej, a nie czekać do... W tej chwili o jej zdrowie dbają anestezjolodzy, dlatego że cały czas zagrożenie oczywiście nie mija, musi ruszyć diureza, trzeba patrzeć, jakie są parametry sercowo-naczyniowe, uzupełniać krew. Także myślę, że pacjentka dzięki tej operacji przeżyje i daj Boże, żeby żyła jak najdłużej.